Samokontrola jest właściwością ludzkiej osobowości, która pozwala zachować zimną krew nawet w sytuacjach kryzysowych. Posiadając swoje emocje i uczucia, osoba nie ulega ogólnej panice i podnieceniu, nie pozwala sobie na oszukiwanie lub obrażanie. Zawsze ma gotową odpowiedź na krytyczne stwierdzenia, jest spokojny, gdy inni są na skraju histerii, nie poddaje się emocjom, ale jest zorientowany przede wszystkim na rozum i racjonalność. Definicja pojęcia. Czym jest samokontrola? Zgodnie z definicją w psychologii, samokontrola to zdolność osoby do utrzymania wewnętrznego spokoju i stabilności emocjonalnej za pomocą takich cech osobistych, jak determinacja, siła woli i odwaga. Osoba z dobrze rozwiniętą samokontrolą potrafi myśleć chłodno nawet w krytycznych sytuacjach, starannie kontrolując własne emocje i uczucia. Co to znaczy stracić panowanie nad sobą? Jest to zjawisko, w którym emocje wymykają się spod kontroli. Może to prowadzić do histerii lub otępienia, co poważnie wpływa na ludzki układ nerwowy. Różnica między powściągliwością a samokontrolą. Wytrzymałość i samokontrola to pojęcia, których psychologiczne znaczenie jest często ze sobą utożsamiane lub mylone. Wytrzymałość to zdolność jednostki do osiągnięcia celu niezależnie od wielkości i siły przeszkody. Osoba o dobrej wytrzymałości aktywuje funkcje psychiki odpowiedzialne za hamowanie emocji, które uniemożliwiają realizację zamierzonego celu. Znosi trudy i cierpienie, spychając emocje na dalszy plan, ignorując je i tłumiąc. Jest to główna różnica w stosunku do samokontroli. W tym procesie uczucia są kontrolowane, a nie odsuwane na bok. Na przykład wytrwałość pozwala człowiekowi być stanowczym tu i teraz, demonstrować swój spokój innym, a po zakończeniu kłopotów następuje potężne uwolnienie negatywności w postaci łez lub agresji. Dzięki samokontroli osoba wyraża swoje emocje w procesie rozwiązywania sytuacji, ale robi to odpowiednio, na przykład za pomocą stwierdzeń. Jestem zdenerwowany, jestem zły, jestem zmęczony, jestem zły. Jednocześnie nadal wykonuje swoją pracę, dając ujście swoim emocjom w przyzwoitych granicach. Jak nauczyć się samokontroli? Jak rozwinąć samokontrolę? Proces ten obejmuje stosowanie różnych technik, ignorowanie bodźców z zewnątrz. Jeśli planujesz zająć się konkretną sprawą, powinieneś spróbować skupić się tylko na niej, bez rozpraszania się wszystkim, co dzieje się wokół ciebie. Hałas uliczny, niespodziewany telefon, myśli nie na temat nie powinny przeszkadzać w osiągnięciu celu. Konieczne jest oderwanie się od nich, zamknięcie okna, oddzwonienie po zakończeniu pracy, przerwanie przepływu myśli niezwiązanych z biznesem i skierowanie ich we właściwym kierunku. Odkładanie reakcji to kolejny sposób na zachowanie samokontroli. Przed gwałtowną reakcją na to, co się dzieje, zatrzymaj się, weź głęboki oddech, policz do 10 i z powrotem. W tym czasie istnieje możliwość przejęcia kontroli nad sobą i podjęcia bardziej adekwatnej reakcji. Relaks.
Co najmniej 10 do 15 minut dziennie należy poświęcić na spokojne leżenie i skupienie się na swoich wewnętrznych odczuciach, gdzie jest napięcie. Spróbuj całkowicie rozluźnić swoje ciało, w tym mięśnie twarzy i palce. Głębokie oddychanie jest również jedną z technik samokontroli. Ćwicz oddychanie równomiernie, spokojnie i głęboko. W trudnej lub stresującej sytuacji, gdy oddech staje się płytki i częsty, spróbuj go wyrównać. Pomaga to skoncentrować się i zrelaksować, a także zyskać czas na reakcję. Abstrakcja. Umiejętność ta pozwala spojrzeć na sytuację z różnych stron, zanim pojawi się jakakolwiek reakcja emocjonalna. Plusy i minusy samokontroli. Główną zaletą rozwiniętej samokontroli jest to, że taka osoba w trudnych sytuacjach jest w stanie zachować spokój, podejmować decyzje i działać. Nie wpada w panikę, histerię czy otępienie, nie ingeruje w myślenie innych, nie straszy innych swoim nieodpowiednim stanem. Potrafi się pozbierać i pozbierać innych, nie pozwala bliskim popaść w rozpacz czy załamanie nerwowe, pomaga im utrzymać się w ryzach w trudnych chwilach. Inną nieoczywistą zaletą jest pewna władza nad ludźmi w ogólnym podnieceniu. Instynktownie ludzie w takich sytuacjach wybierają najspokojniejszą osobę z tłumu i zaczynają jej słuchać. W ten sposób osoba, która kontroluje swoje emocje, staje się liderem. Wady samokontroli obejmują fakt, że ludzie wokół nich nie zastanawiają się nad prawdziwym stanem takiej osoby oraz fakt, że czasami może ona również odczuwać dyskomfort psychiczny. Ponadto osoba z dobrze rozwiniętą samokontrolą jest powściągliwa w pozytywnych emocjach, więc innym może się wydawać, że w ogóle nie wie, jak się cieszyć i nie docenia ich wysiłków, gdy próbują sprawić mu przyjemność. Przykłady. Nauczyciel, na przykład, musi posiadać umiejętność zachowania samokontroli. Kiedy dzieci zaczynają źle się zachowywać podczas lekcji i próbują ją zakłócić, nauczyciel musi w pełni wykazać się tą cechą. Nie może poddawać się chęci krzyczenia lub wyrzucania z lekcji głównych prowodyrów, ale spokojnie i stanowczo informować uczniów o niedopuszczalności takiego zachowania w taki sposób, aby nikogo nie urazić, ale także nie pozostawić okazji do zakłócenia lekcji. Innym przykładem ludzi, którzy nie tracą panowania nad sobą, jest wojsko. Często ci ludzie muszą widzieć rzeczy, o których cywil w koszmarach by nie śnił. Muszą jednak zachować zimną krew, aby chronić własne zdrowie i życie, a także swoich towarzyszy broni lub powierzonego im personelu. Specjaliści medyczni to także ludzie o wysoko rozwiniętej samokontroli. Bez względu na sytuację muszą zachować trzeźwość, kontynuować swoją pracę i doprowadzić swoich pacjentów do zdrowia. Chirurdzy, specjaliści intensywnej terapii, chirurdzy urazowi i ratownicy medyczni powinni być najbardziej biegli w zarządzaniu swoim stanem. Podsumowanie.
Samokontrola pomaga jednostce iść naprzód bez zwracania uwagi na irytujące czynniki. Jak rozwinąć samokontrolę, opanowanie i wytrzymałość? Wymaga to nauczenia się ignorowania zewnętrznych czynników rozpraszających, odkładania reakcji emocjonalnych na później, głębokiego oddychania i pauzowania. Najwyższym poziomem samokontroli charakteryzują się osoby pracujące w sytuacjach kryzysowych, a także te, które zajmują się pracą z ludźmi.